Ciągle flow i wersy na nowym nucie, nucie nowej, siema, dobry rap i będzie to flow. Więcej nowego tekstu, więcej wersów się nawija. Ciągle mamy te bity, ciągle robię rap dla wszystkich. Robię ciągle beat, robię ciągle te wersy. Nowa nuta, nowa nuta, siema będzie. R A P nowy hip-hop, rap i dobre wersy. Robię ciągle beat, R A P jesteśmy, dobry wers to wszystko. Na bitach robię muzę. R A P na bitach siema, ciągle robię tę nutę. Siema wszystkim, dobry rap i jestem na rapie nowe bity. Siema wszystkie to słuchacie. Nowy beat to wszystko jest tu. Siema, ciągle mam nabity. Dobre flow, wszystkie bity, dobre flow na rapie, dobre flow. Siema i nagrywam, ciągle mamy więcej. Nowy beat to wszystko jest tu na tych bitach. Siema, pozdrawiam, sprawdzajcie nowy wers, o tym się rapuje także. Dobry beat dla wszystkich, nawijam wokal, flow i więcej. Nowe teksty, nowy beat dla wszystkich, siema to robię, dobry beat dla wszystkich, siema i rapuję, to wszystko sprawdzajcie, nowy beat dla wszystkich, dobry rap i będzie, nowe teksty tu, wjeżdżamy sobie z nowym bitem, wjeżdżamy na rap, wjeżdżamy na sekundy, siema tak, na te bity, dobra muza, będzie więcej tego numeru, to wszystko na bitach, robię ciągle bębny, ciągle mamy kawałek, siema sety, siema, sekundowy tak, sety, sety, setki tekstów, tekstów rapu, setki i wiem, kochany nasz Bóg i tak, kochany nasz Bóg i diabeł kusił Boga, Bóg, Bóg nie pozwolił na to, nie dał się Bóg, nie dał się i Bóg nie słuchał, co mówił diabeł. Bóg zwalczył diabła, zwalczył zło i piekło i y, zawsze będę dawał te wersy Bogu, zawsze będę robił wersy dla Boga. Piszę do dekalogu, wiem, że jest Bóg, kocham całe serce, jestem przy nim, jestem z nim przy Bogu, tak, jestem przy Bogu, Bóg jest przy nas, wiem o tym, więc robię nowe wersy, robię, się ma ciągle na bitach, robię ciągle wers na bitach i rapuję, ciągle nowy beat, to wszystko na rapie, dobre wersy tu, siema, zawsze jestem za Ukrainą i tak, Rosja nie powinna postępować z Ukrainą, tak zrobiła, tak nie można robić, trzeba wszystkim zawsze być dobry chłopakiem, dobry chłopak, dla was to nawija, siema, skill, na numerze będzie wers, R A P, nowe bity, R A P, nowe wersy, ciągle mamy te kawałki, nowe bity i jesteśmy. Chodzę z nowym bitem, wchodzę, ciągle mamy ten numer, ciągle robię bity, R A P hip-hopem, dobry wers dla wszystkich, dobry wers i numer, to wszystko na bitach, robię dla wszystkich dobry wers i więcej, nowy wers i wszystko, będę zawsze rapował Bogu, nasze teksty, więcej nowych wersów i będzie Dobry beat, nowe wersy, robię to wszystkie, nowe numery, siema, robię to do, numer dla wszystkich bardzo, wszystkich szanuję, wszystkich nasze, to wszystkim wam znajomym, rapuję nowe wersy znajomym i kumpelom, kumpelkom, wszystkim. Dobry rap i jest tu, siema, bity, dobry wers, to wszystko na bitach robię, siema, dobre wersy, robię to, rapuję, na bitach to nowy numer, siema, wszystkie tu kawałki, R A P, hip-hop i muzyka, nowa nuta, wszystkie wersy, R A P, hip-hopowe wersy, siema, tutaj robię. Na dobrych wersach to rapuję, będzie nowy numer tu, siemka, wszystkie tu bity, R A P, nowy wers tu jestem, wszystkie kawałki są numery, to wszystko na bitach, robię więcej tego rapu, siema, wszystkie tu nuty, to wjeżdżam sobie z bitem, wjeżdżam sobie dla was nowy numer, siema bity i nawijam, siema wszystkim dobry rap, siema szanuję i wszystkim ludziom, zawsze będzie rap i jesteśmy i kocham nasz Bóg, jest święty katalogu nasze, nowe numery, teksty, wiem, że jest całe życie, bo ci ludzie dobrze postępujcie, wiem, że jest niebo i jest piekło, jest czyściec. Wiem i zawsze dobre rzeczy trzeba czynić, wiem zawsze. Będę dla was nawijał te kawałki, wszystkie wersy. Siema to nawinę numer, siema ciągle mamy te wersy i rapuję, siema to nowy kawałek jest tu, siema wszystkie bity. Nowy rap to wszystko, jestem w grze, nowy beat to wszystko, robię ciągle wers. Na numerze mamy numer, siema wszystkie te kawałki. Na dobrych bitach robię muzę, to dla wszystkich będzie więcej. Nowy rap to wszystkie teksty robię ciągle, dla was wersy. Ciągle na bitach jest tu, siema tu, na te nuty. Nowy rap to wszystko będzie, nowe wersy dla was zrobię. Słyszycie nowy tekst, słyszycie na wersecie. Siema dobry rap, siema i teksty. Robię ciągle beat, nawijam i robię. Dobra nuta to dla wszystkich. Ciągle wjeżdżam z nowym rapem, ciągle wjeżdżam i nawijam wszystkim. Numer wszystkim bity, siema tutaj będzie zawsze. Na dobrych bitach robię numer, siema tutaj robię numer. Wszystkie wersy to na bitach robię ciągle, dla was jestem tu. Wszystkie bity, wszystkie kawałki, robię ciągle rap i dobre wersy. Na dobrych wersach to rapuję, siema nowy numer, to wszystko na bitach tu będzie. Nowy wers tu jest i bity, nowy wers tu jest i teksty. Nowy rap to wszystko będzie, dobry rap, siema. Wszystkie te wersety, wszystkie nowe numery dla was to robię, siema beat, dobry freestyle, Dobre rapy, wszystkie numery, to wszystko na bitach, siema, robię nowy wers, rapę muzyką, siema, no i teksty. Robię ciągle w rapie, robię ciągle wersy, wszystkie te numery, sprawdzacie, no i jestem. Grze o numer, grze o rap, wszystkie bity, dobry tekst. Nawijam te bity, siema, ciągle nowy kawałek tu jest. Nawijamy tutaj, siema, wszystkie wersy, będzie nuta, siema, wszystkie dobre numery. Wchodzę z nowym bitem, wchodzę ciągle na numerach, wchodzę ciągle z bitem i nawijam. Ciągle na rapie więcej, siema, wszystkie dobre numery, to momenty, no i bity, to rap i dobre wersy. Siema tu, jak się nawija, dobre wersy robi, siema to rapuje, nowe wersy będą wszystkim, siemka, wszystkie dobre wersy tu jest tu, siema, nowy numer dla was będzie, nowy rap i teksty to wszystko, nowy beat dla wszystkich, siema, nowy numer będzie, ciągle jestem w tej grze i rapuję, więcej nowych nut dla wszystkich, siemka. Nowy rap tu będzie więcej, nowy rap i będą bębny, siema wszystkie, nowe te numery, siema wszystkie beat, R A P hip-hopem, siema dobry rap, to wszystko na bitach, robię więcej tego bitu, siema i nawijam, ciągle rapuję, dobry numer, wszystkie kawałki, sprawdzajcie numery, wjeżdżam sobie z nowym bitem, słyszycie ten kawałek, będzie. Nowy wers i tu jest na dobrych bitach. Siema to nawijam beat i nowy numer, wszystkie kawałki, nowy rap, nowe wersy tu są. Siema ciągle rap i bębny, dobra nuta, wszystkie kawałki, będzie tutaj dobry wers, dobry rap i to wszystko na te numery, wszystkie bity, sprawdzajcie dobry rap tu więcej. Siema to nawijam stale. Dla wszystkich dobry beat, to wszystko nawijane. Siema, dobre wersy, robię te numery, to wszystko na bitach, robię więcej tego numeru i więcej tego bitu tekstu. Nawijam siema za nowy numer tu, nawijam siema beat, dobry numer i jest tu. Wszystkie nowe wersy, wchodzę z nowym trackiem, wchodzę na rap i to mamy wszystkie wersy, dobra nuta, siema ciągle rap i nawinę tutaj, dobry wers i tak, dobry wers i tutaj, siema ciągle na tym numerze. Rapuję sobie dobre wersy, rap gra, siema ciągle nowe wersy tutaj. Robię beat, dobre wszystkie kawałki, robię nowe wersy i teksty. Robię ciągle na muzyce wszystkie bity, tu dla wszystkich. Elo ciągle mamy nutę tą, elo ciągle nawijam i tu, na dobrych bitach tutaj jest i będzie więcej. Nowy wers to wszystko teksty, na dobrych bitach robię, jestem w grze. Nowy rap wersy, nowy rap i teksty. Wchodzimy z nowym bitem, wchodzimy nielegal, siema.
Ciągle mam numer, to dla wszystkich nowe bity, R A P, ciągle robimy hip-hop i wersy, R A P na bitach, nowy numer tu, siema i na bitach. Robię ciągle wers, robię ciągle to wszystkie nowe numery, to wszystko sprawdzajcie. Nowy bit dla wszystkich, robię ten numer, siema to rap i będzie to flow. Na dobrym numerze one jest, siema tu, rap ciągle wersy te. Na bitach robię numery, to wszystko z bitem nowe wersy. Na bitach siema robię. Dobre wers, przestańcie dziennikarz pisać. O, Joanna Opozda ma Antka Królikowskiego jest jego żona, a Antek Królikowski jest mężem Joanny Opozdy i mają syna i przestańcie mówić. Oni zawsze są razem, tak, razem są. Przestańcie nie mów, co mówicie. Zawsze prawda w sercu, tak i chcę o tej prawdzie nawijać, a wy dziennikarze piszcie prawdę, nie kłamstwa, nie plotki, dziennikarze nie piszcie, także tak nie można pisać, a dziennikarze pisać nie można. Piszcie prawdę z serca, tak jak robi się ten wers, robi się te numery, siema dobry rap i wszystko dobre teksty. Robię ciągle bitach, robię ciągle nowy numer, to wszystko na bitach robię. Dobry wers dla wszystkich, siema, ciągle robię numer, to wszystko z rapu i rapuję. Ciągle na bitach robię więcej tego numeru, siema, ciągle robię te wersy. Gdy robię ciągle beat, gdy robię ciągle numer, to stale siema i rapuję. Nowe bity, nowe bity, nowe wersy, siema to robię. Wjeżdżam sobie z bitem, wjeżdżam dla wszystkich dobry rap i będą nowe wersy, siema, ciągle robię dobre wersy. R A P na hip-hop, numery wszystkie. Dobry rap to wszystkie bity, dobre wersy. Jestem Laba, siemka. Znowu to nawinę, dobre wersy wszystkie, nowe kawałki. Na dobrych wersach robię ema, siema wszystkie. Dobre nuty, wszystkie kawałki, siema to robię. Dobry wers na bitach robię. Siemka wszystkim numery, będzie więcej tego rapu, będzie więcej tego bitu. Siema to rapuję, dobre wersy tu, na bitach dobry rap rapuję i nagrywam. Ciągle mam te wersety tu. Na bitach robię numery, wszystkie wersy, siema tu, składam dobry rap, to wszystko. Na wersach siema tutaj, na bitach robię rap, wszystkie nuty będzie ema. Wszystkie nuty to, ale wszystkie będzie rap, pozdrawiam, zobaczymy się jutro. Miatyczak, siemiatyczak, dobry numer, to wszystko będzie leciało i kawałek. Dobry rap, to wszystko poleci dla was wszystkich hip-hop, nowe numery się wszystkim rapuję, bo kochanemu tak świętego ludzie mamy nasz Dorota Jędrychowi, wujka odsyła dla Marysi, dla wujka Grzegorza, ciebie Marci, siostry, wszystkim Ziemowita, Krzysztofowi, Ani. Wszystkie nowe numery, to wszystko z bitem, dobry rap i tu jest.
Gdy mamy ciągle wjeżdżane nowe wersy dla nas stale. Na numerze będzie rap, na tych bitach będzie flow, na numerze będzie rap. Siema tutaj na tym numerze R A P, nowe wersy, siema, którzy jechali ludzie rowerami, pozdrawiam tym rapem, siema i nawija. Dobre wersy tu dla wszystkich ludzi, kochany Bogu, tak piśmie, tylko mamy nasz tacie Jędrkowi, wujkowi Słona Marysi, wujka Grzegorza, Ciebie Marcy, siostry, wszystkim lub Kazie mówi, Krzysztofowi Ani. Nowy rap i będzie, dobry rap i teksty, robię muzykę, dobry rap dla wszystkich, siema, ciągle robię. Na te wersy będzie tutaj, siema wszystkie nasze kawałki, dobra nuta, tu będę robił ten wers, będę robił te traki, siema wszystkie nowe bity, siema wszystkie kawałki, nowy rap, to wszystko jest i z bitem. Robię rap dla wszystkich, siema, pozdrawiam, ciągle robię te numery i rapuję na dobrych wersach, siema tutaj na te bity. R A P muzyko, hip-hop, dobre wersy, rapuję i robię, siema, dobry rap i wszystko to zrobię, na bitach to będzie nowy numer i to wszystkie. Sprawdzacie nowe wersy, sprawdzacie, jestem dla was, gramy wersy na tych bitach, siema, tutaj robię muzę, to dla wszystkich nasze numery, to wszystko z dobrym bitem, wszystko dobry numer jest tu, R A P, muzyka, no i teksty, wchodzę z bitem na tym numerze, siema, dobre wersy to rapuję, gdy robię ciągle na bitach, robię ciągle wersy te, na dobrym wersie będzie numer ten, na rapie nowe wersy, sprawdzajcie nowy tekst i numery, to wszystko z bitem ciągle. Robię to dla wszystkich, robię rap, ciągle będę robił i nawijam. Wszystkie bity robię ciągle, słuchajcie, nowe wersy i gadane. Wszystkie numery, to wszystko.